I ty tam mnie nie dziwać. Młócenia do czorta.
Masz, bierz.
Oj, mamo.
No, sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie. Bierz jeszcze. No, no.
A dzieciaka mnie pilnujcie.
Jedźcie z Bogiem, jedźcie z Bogiem.
Mój stary miał nową kobietę i mówił mi, że jest w porządku. Ja mówię, co ty pierdolisz? Ta suka cię jebie na kasę. On wstał, stary wstał i mówi, co ty kurwa gnoju? I łapę do mnie wystawia. Chciał mi liścia wyjebać, a ja go na pizdę fasta tak. Bomba w oko kurwa na brzuch. Oddechu nie mógł złapać. Sweter miał na sobie. Na łeb mu sweter założyłem. Bomby od dołu mu walę na nos. Wujaszek nas rozdziela. Ja miałem tą koszulę, co na dziwkach byłem z guzikami. I tak mnie szarpał, że mi wszystkie guziki z koszuli wypadły. Dodam tylko, że to wszystko przez Tuska.